Buda leży na kilku lesistych wzniesieniach, które znakomicie nadają się na krótkie wycieczki. Najsłynniejsze jest wzgórze Gellerta ze Statuą Wolności i murami cytadeli, zabytkowymi willami oraz rozległymi parkami, oferujące najlepszą panoramę miasta. Na południe od wzgórza zamkowego, na wysokości Białego Mostu Elżbiety, z brzegu Dunaju strzela w górę zielony masyw wzgórza Gellerta o płaskim wierzchołku zwieńczonym murami cytadeli. Ponoć w czasach pogańskich odbywały się na szczycie sabaty czarownic. Nazwa wzniesienia upamiętnia postać świętego Gellerta, pierwszego biskupa Węgier, który według legendy poniósł tutaj męczeńską śmierć. Pomnik męczennika z krzyżem apostolskim w wyciągniętej dłoni stoi na niewielkim tarasie na zboczu. Tuż pod nim szemrzą wodospady, a za jego plecami pnie się kilka cienistych ścieżek, którymi można wejść na szczyt. Malowniczy wodospad zwieńczają kolumny z turulami na zwieńczenie. Turul to nazwa mitycznego ptaka, który miał przyprowadzić lud Madziarów w miejsce obecnych Węgier. Ścieżki rozbiegające się spod pomnika prowadzą do malutkiego kościółka Paulinów, zwanego Kaplicą Skalną. Został on założony ponoć przez pielgrzymów powracających z Lourdes, którzy zapragnęli mieć u siebie podobną kaplicę.
U południowych podnóży wzgórza usadowił się słynny Hotel Gellert, okazały budynek o jasnych elewacjach, będący niegdyś najelegancszym hotelem C K Monarchii. Znany jest z pięknych term i letniego kąpieliska, którego największy basen wyposażono w mechanizm do wytwarzania sztucznej fali jeszcze przed drugą wojną światową. Na szczycie wzgórza wznosi się rozległa cytadela. Po stłumieniu węgierskiej wiosny ludów tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, narodowego zrywu przeciwko Habsburgom, cesarz Franciszek Józef kazał zbudować na szczycie wzgórza cytadelę, której widok miał przypominać brutalne zdławienie powstania i być przestrogą dla niepokornego narodu. Dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku wojska austriackie opuściły niedokończoną wciąż twierdzę, a budowla przekazana została władzom miasta, które w symbolicznym geście zburzyły fragment jej grubych murów. Nad południowym szczytem wzgórza dominuje imponujący pomnik kobiety z liściem palmowym uniesionym nad głową, widoczny niemal z każdego punktu miasta. Monument o kontrowersyjnej przeszłości w czasach socjalizmu nazywany był pomnikiem wyzwolenia. Po upadku komunizmu rozgorzały debaty nad przyszłością pomnika, który w pierwszej wersji zamierzano usunąć z obecnego miejsca. Ostatecznie skończyło się na zastąpieniu Czerwonej Gwiazdy wzruszającą dedykacją. Dla wszystkich tych, którzy oddali życie za wolność i szczęście Węgier. Pozostałe pomniki w okolicy to inne przykłady socrealizmu. Wzgórze Gellerta jest kolejnym punktem w Budapeszcie dla miłośników panoram. To najwyższy możliwy punkt miasta. Dlatego widoczny jest z tego miejsca cały Budapeszt.
Na wzgórze warto wybrać się za dnia, jak i w nocy, kiedy cały Budapeszt spowity jest w złotych kolorach swoich własnych świateł.